Może to nie starszy silnik, ale po prostu drugi motocykl. Tak też było. Na ostatni bieg przesiadłem się na mój drugi motocykl. Było zdecydowanie lepiej, chyba było to widać. Jeżeli chodzi o zaplecze sprzętowe, to silniki są na miejscu. Teraz niektóre powracały z serwisów. Dzisiaj mamy trening, będę też sprawdzać jakiś tam silnik, który wrócił z serwisu i mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Wiadomo też, że tak jak tutaj kapitan mówił, no Ekstraliga i jazdy też brakowało przede wszystkim przez te mecze odwołane. Jednak teraz nie mogę narzekać na brak jazdy, ponieważ doszły mi rozgrywki, jakieś tam zawody młodzieżowe. Jest ich dosyć dużo. Jeździłem na takich zawodach i sam odczuwałem brak jazdy, więc teraz nie mogę narzekać na brak jazdy i jesteśmy dobrej myśli, żeby tutaj razem z drużyną zrobić dobry wynik i dobre widowisko dla kibiców.